Siemanko, w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku naszym.
Naszym, no. Nie oceniajcie nas tak ostro, bo to jest nasz pierwszy filmik, więc prosimy o łagodne komentarze i takie te. My tutaj mamy Skyblocka, my go zrobiliśmy już dawno i zamierzamy coś tam z nim zrobić. Prawda, Albercie?
Tak, mamy na serwie
Ja jestem Szymon, to jest Albert. No, myślę, że nam będzie krótko.
link do tego serwa, IP serwa podamy w opisie.
No i
Tworzysz wyspy, tam masz różne teleportery. A teraz tak oprowadzimy po sklepie, po naszej wyspie.
na przykład.
Jeszcze nie rozbudowana. Tu są moje skrzynki.
A moja? To co? Co mnie twój brat <laughs> zabił?
No,
Ja mam wszystko żelazo.
Homo jak będzie na naszym odcinku, to jest mój brat. Dobra, to są jego itemy, on ma tam diaksowe jeszcze przy sobie.
Biorę mu rzeczy, bo przez niego zginąłem.
Dalej, tu będzie nasz domek na rozbudowie.
Biorę 6 bewsztyków od niego.
Pokaż, co masz w środku, opowiadaj, co masz w środku.
Żartuję.
Pokaż kotku, co masz w środku.
No. Mało, bo mnie jego brat zabił, wiem.
Ej, pamiętasz to, co wczoraj wklejałeś? Justin Bieber, czy w niedzielę, czy nie...
Ej, co tutaj zrobił?
A to tam pękło. O.
Kur...
Tu mamy krówki. Można, jak miseczką się nadusi, można zrobić różne... Krówkę można.
Gratulacje, Albert!
Tu mamy enchant.
Ej, włączyć.
Właśnie ulepszyłem sobie. A tu możemy wpisać, żeby przyszli na sklep. I tu mamy różne takie sklepy jakby.
O. Widać mnie, Albercie.
No i tu mamy taki sklep.
I się zamieniamy rolami. Czasami ja sprzedaję, czasami on.
Trochę pokopiemy. Wiem, było widać, że tak dziwnie mamy powykopane drewno, bo brat się psocił.
No, jego brat nam przyszedł i źle ścinał. A to duże drzewo to on, bo się z reguły ja zawsze tnę takie schodki, a on musiał je zniszczyć i nie miało jak je ten, jak wtedy wydobyć. To drewno do góry.
Banaś, dogonię go. Cię, przepraszam.
Bo masz ulepszony kilof.
No tak, <laughs> już jestem przy tobie. Ja się cofnę i jeszcze raz do ciebie przyjdę.
Po co?
Dobra.
Więc nasz...
Na tym kończymy nasz odcinek, bo...
Ej, ja chciałem jeszcze coś powiedzieć do naszych widzów.
No dalej mów.
Dobra, <laughs> kit z tym.
Dobra.
Że na pewno prosimy o łagodne komentarze, bo to jest naprawdę nasz pierwszy filmik.
Właśnie. Pierwszy odcinek.
Piszcie czy, o czym.
Jesteśmy zupełnymi przeciwieństwami. Ja jestem wysoki, on niski.
Dobra, teraz ja chcę coś powiedzieć.
On jest w ogóle starszy.
Piszcie, czy chcecie, żebym jeszcze na przykład nagrywał League of Legends, czyli w LoLa, czy nagrywać o World of Tanks.
Weź, weź, proszę, tylko nie woda.
Pisać, o czym mam nagrywać, nagrywać mamy, to na pewno rozmyślimy tą sprawę, nie Banaś?
Nienawidzę. No.
Dobra.
Prawda, Albercie Pawlicki.
Subskrybujcie, oceniajcie, dzięki za oglądanie. To nasz pierwszy filmik. Pamiętajcie, żeby surowo nie oceniać. Banaś, pożegnaj się!
Ja to już ten, wiesz, że to właśnie pogarsza.
Banaś, pożegnaj się! Banaś, pożegnaj się. Być zły.
Pa, pa. Ej, to już 5 minut minęło.
Dobra, papa. Pa.